Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Master, a to jest Mario Kart 8 Deluxe. Jeśli wam się będzie podobał ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz, co najważniejsze, subskrypcja na tym kanale. I dobra, bez zbędnego pierdololo, zaczynamy ten odcinek.
Mamma mia!
Dobra, poprzednio mieliśmy naprawdę bardzo trudny tier, mianowicie Special Cup, ale tym razem kontynuujmy nasze Grand Prix na 150 TC, żeby zrobić 3 gwiazdeczki. Mamy już praktycznie, można powiedzieć, prawie połowę za zanadrzu. Mamy 4 z 8, może co prawda nie połowę, ale najważniejsze, że mamy zanadrzu 1/3, <laughs> można tak powiedzieć. Dobra, poprzednio wybraliśmy Baby Rosalinę, żeby nam pomogła ona tutaj tym. Może tym razem spróbujmy, dajmy drugą szansę Bowserowi, żeby, kurczę, może on zreflektował się z naszymi wyborami. Okej, widzę tutaj, dostaliśmy nowy pojazd i spróbujmy go wziąć, oczywiście. No, ten jest zrównoważony pod tym względem, więc spróbujmy wybrać tak, żeby optymalnie było. Dobra, wybraliśmy, myślę, że tym razem pójdzie nam dobrze do... I teraz idźmy do... No, tu już się powoli zbliżają moje ulubione trasy, ale dowiedziecie się w sumie dlaczego. I bez zbędnego pitolo zaczynamy kolejną konkurencję Egg Cup. Tak, dokładnie Egg Cup, w którym mamy właśnie pierwszą z plansz, czyli Yoshi Cursor. Mieliśmy Mario, teraz jest Yoshi. Widzimy z Game Boya chyba to jest GS, GCN, to chyba Game Boy, nie? Tak, myślę. Dobra, nieistotne. Istotne jest za to to, że musimy konkurować z wszystkimi. O kurwa.
No to zajebiście.
Start, powiem szczerze, bardzo piękny. Nie będę ukrywał, że no, nie udało nam się zdobyć upragnionego celu, mianowicie, o, widzę już ktoś wykorzystał sekretną tutaj trasę. Może nam też się uda, jeśli oczywiście zdobędziemy grzybka, bo tak to bez grzybka, bez sensu nawet tam się pchać, bo wiadomo, prędzej to nas spotka przepaść, niżeli... Dobra, tutaj jest strasznie dużo gzymsów tutaj, o kur... Tutaj przejdźmy, zreflektujmy się i tutaj po prostu, o, dobra. Może tym razem się nam uda. Mario, może... Nie? Nie. No tak, pff, standardowo. O, dobra. Spotkała nas niebieska śmierć, ale na szczęście nie nas, tylko naszego przeciwnika, który... Co on tu pierdolno? O Jezu. A. Na szczęście dopiero drugi to jest...
Na szczęście to tylko drugie okrążenie, więc... Ale ja pierdzielę, ale nam tutaj teraz... No ja nie wiem, co teraz ta gra nam kurwa robi, ale... O nie, tym bananem próbował nas tutaj przegonić, ale nie udało ci się tym razem. Ktokolwiek to kurwa był. Dobra. Co prawda, o ja troszkę tutaj. Dobrze. Aha! No nie pokażę wam tego, niestety, no musiałem jakoś zaryzykować, że obić pierwszym miejscem, dobra. Może tym razem uda nam się zdobyć szybko pierwsze miejsce, żebyśmy mogli zreflektować się i wbić na... No ja pierdolę, akurat... Nie wiem, co to kurwa było, że... Ale dobra, mamy pierwsze miejsce, to jest najważniejsze. Teraz musimy zrobić coś do ochrony, żeby... O, ja pierdolę. Dobra, tutaj powolutku. Nie wiem, co ja sobie Nie wiem, co ja sobie pomyślałem, żeby dać jako ochronę, kurwa.
Hello, mother.
Widzę... No nie, no Luigi. Nie. Out. Dobra, w ostatniej chwili udało się nam zdobyć pierwsze miejsce, bardzo dobrze. To o to chodzi, Dobra, troszkę za bardzo ekscytują się, ale no widzicie, no co tu się odwala, to są to normalnie, to już są, to jest normalnie walka o śmierć i życie tutaj. Jesteśmy tutaj teraz w takiej, kurwa... I nie, spokojnie, nie na spokojnie. Dobra, tutaj jesteśmy teraz w kolejnej naszej plaży, Excite Bike Arena. <coughs> Inspirowana starą grą Excite Bike z NES-a. I lubię tą trasę właśnie ze względu na to, że jak widzicie, nie jest to jakaś skomplikowana trasa, to jest mega prosta plansza, która, no jak widzicie, nie jest jakaś skomplikowana, jest tak naprawdę, ma wiele gzymsów właśnie tutaj do przyspieszenia, jak widzicie sami. Dosłownie tutaj można powiedzieć, właśnie ja takie plansze lubię, powiem szczerze, w sensie jest wiele takich dobrych tras, szczerze, ale takie moim zdaniem są najlepsze, bo są zwyczajnie w świecie proste. Nie są jakieś mega skomplikowane, jak widzicie sami. Ja tak naprawdę wchodzę i tak naprawdę jeżdżę i nic więcej. I właśnie za taką prostotę tą planszę uwielbiam, bo jest zwyczajnie w świecie prosta w swojej konstrukcji, nie? Nie ma żadnych skomplikowanych... Zresztą wiem, powtarzam się strasznie, ale... No. Aha. Pierwszy raz udało mi się ominąć tutaj czerwonego grzyba, ale bardzo dobrze. Jeśli nikt w tym czasie nie wykorzysta niebieskiego, to ja będę tutaj w pozycji lidera, bardzo dobrze.
No, mamy jeszcze zielonego w zanadrzu, więc my to dobrze. Ej, a jakby dało się wykorzystać w sumie czerwonego grzyba do powstrzymania niebieskiego? W sumie to by było ciekawe w sumie do analizy w następnym odcinku. Albo w następnych, jeśli będziemy mieli taką okazję, że będziemy mieli czerwonego grzyba w zanadrzu i będzie w naszą stronę lecieć niebieska śmierć. No tak jak teraz, No nie. No niestety, nie udało się. I nas tutaj doganiają. Musimy szybko nadrobić zaległości. Dobra. O, udało się w miarę tak, żeśmy nie weszli w bagno. Co oznacza, że wysyłamy im niespodzianki. A ja... O, Luigi wlazł. <laughs> To dobrze. No, jak widzicie, bardzo prosta trasa. Nieskomplikowana. I tak naprawdę łatwa w opanowaniu w początkach Mario Kart. Tak, żebyśmy mogli po prostu zdobyć szybkie tiery. I teraz będzie jedna z tych gorszych Dragon Driftway. O kurczę blada. To już może być troszkę więcej pierdzielolo. Mam nadzieję, że nie. Że będzie to trasa, którą na spokojnie sobie wykonamy. I uzyskamy dzięki niemu proste zwycięstwo. No fajnie by było wygrać. Zapamiętać, w tym miejscu jest możliwość zdobycia boosta, dobra. O, tutaj dwa skorupki są. Mamy kuszące strasznie. O, kolejny raz ominęliśmy, bardzo dobrze. Ale ja już przytrzymam na wszelką ewentualność równowagi wszechświata. Żeby nie było tutaj jakichś zbędnych... A tutaj w tym wypadku Bowser, powiem szczerze, jednak pomaga mi bardzo dobrze w sumie. Aha. I tak straciliśmy podwójną ochronę. Niedobrze. Może jak teraz dobędziemy, to będzie dobrze? No, myślę, że będzie dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Co prawda to nie jest coś, co planowałem, ale w sumie może być. Oj, banan. Nie na naszej drodze. O ja pierdolę. A właśnie, spróbujemy, przetestujmy.
A! Udało się, kurwa, pierwszy raz! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, dobra, mamy sposób na tą niebieską szkaradę. Mianowicie po prostu mieć ze sobą też boomboxa, który po prostu odepchnie muzyką. Udało się, kurde, pierwszy raz udało się normalnie. A to chciałem. To chciałem, to chciałem, to chciałem. Nie no, powiem szczerze, to kurde jest coś, za co kocham Mario Karta normalnie, to po prostu widzicie sami, to idzie jak masełko normalnie, równiutko. Jeszcze pierwszy raz udało się odepchnąć niebieską skorupę, czyli mojego Nemezis w tej grze. Podoba mi się zajebiście. I co, no, jesteśmy już praktycznie w ostatniej planszy Mute City, inspirowaną F-Zero. Zresztą widać tutaj strasznie inspirację F-Zero. No właśnie, jak widzicie te F-Zero. Jak ktoś gra w F-Zero, to też chyba z... Nie, to jest z SNES-a. Więc jak ktoś lubi F-Zero, to plansza idealnie dla niego. Dobra, my tu skorzystamy z naszych boosterów. No. My tu skorzystajmy z boosterów, żebyśmy mieli jak najlepiej. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie to chciałem, ale dzięki temu dobra. No nie no. No cóż, bywa. Ale to dopiero jest pierwsza. O kur... Jeszcze zarąbali nam przy okazji ten. No nie podoba mi się to, powiem szczerze. Nie podoba mi się to. Ale dobra, może dostaniemy coś, co będzie naszym przyspieszaczem tutaj. Nie do końca, ale ważne, że idzie to w miarę dobrze. <laughs> Czyżby sam oberwał tym? Jeśli tak, to bardzo dobrze. Ale poszliśmy tutaj teraz boostem. Bardzo dobrze. Dobra, tutaj teraz trzeba ze skupieniem troszkę zrobić. O. Musimy tutaj te...
Hello.
Oj, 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 chciałeś nas tutaj wyrolować? Niestety.
Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
Dokładnie tak. Mamy tutaj naszą dominację i bardzo się z tego powodu cieszymy. I teraz jesteśmy tutaj trzeci okrążenie. Dobra, lećmy tu, przyspieszmy do takiego stopnia, żeby można było Mamy jeszcze niebieską skorupę w zanadrzu, więc to oznacza, że jeśli pojawi się okazja z niebieskim, to ja oczywiście będę już wiedzieć, jak odeprzeć atak. Oczywiście, jeśli będziemy mieli okazję, mam nadzieję, że nie, odklepać to. Nie może nam niebieska skorupa przeszkodzić w naszej starciu tytanów. Tak! Dokładnie! I o to chodzi! Jak poprzednia konkurencja special była ciężkawa, to ta była w miarę zajebiście prosta i o to też chodziło, baby. Włączmy nasz rezultat i tak naprawdę to wszystko poszło bezproblemowo, nie? To dobrze w sumie, nie? A, możemy teraz poobserwować nasze poczynanie. Tu, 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 tu. Kurwa, przełączyłem. Nieistotne. Istotne jest za to to, że mamy 3 gwiazdeczki na kolejnym etapie. Egg Cup. <coughs> No. No i co? Bardzo dobrze, że nam się to udało. Jeśli oczywiście podobało wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zapraszam również do subskrypcji tego kanału po więcej tego kontentu, bo widzicie, rozkręcamy się coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, <laughs> żeby pokazać wam coraz lepiej, więcej fajnych tras, które przygotowali na nas Nintendo w ramach tej gry. Zapraszam również do subskrypcji tego kanału oraz, co najważniejsze, subskrypcji głównego kanału Mr. Master w opisie na ekranie po więcej, bardziej ambitniejszego projektu. No i co? Dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę. No i co? Mam dzięki za oglądanie. Na razie i cześć! Huh!